Vivo per lei da quando, sai, la prima volta l'ho incontrata. Non mi ricordo come, ma
Cicho, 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 cicho. Skradamy się, skradamy i... Dzień dobry Państwu. Witam Was w odcinku poświęconym kolorowi, ale dość nietypowym, bo przecież pamiętacie Państwo to, co kiedyś sobie już powiedzieliśmy, wytłumaczyliśmy, że kolor w przyrodzie nie istnieje. Istnieją pewne promieniowania, które to promieniowania po odbiciu się tam od różnych rzeczy wysyłają w kierunku naszego oka światło, które zawiera w sobie pewien skład widmowy i ten skład widmowy wywołuje u nas iluzję koloru. Kolor, proszę Państwa, w przyrodzie nie istnieje. Istnieją tylko promieniowania o pewnej długości fali. A kolor to jest iluzja. To jest coś, co my sami sobie wytwarzamy po to, żeby lepiej orientować się w świecie, który nas otacza. A czym się różni kolor od barwy? Barwa to jest wielkość fizyczna. Te promieniowanie mają swoje składniki i to można każdą barwę opisać za pomocą trzech liczb. Są różne takie systemy opisywania, nie chciałbym tego szczegółowo omawiać. Natomiast kolor to jest nasze subiektywne odczucie tej barwy. I teraz różni ludzie w różnych kulturach te kolory nazywają inaczej. Bo to, co u nas na przykład jest niebieskie, to w kulturze Nowej Gwinei będzie również zielone i pomarańczowe i to wszystko razem będzie jeden kolor dla nich. I to będzie się nazywało na przykład nol. A więc kolor jest pojęciem kulturowym, który zależy od bardzo wielu czynników, a przede wszystkim od tego, jak ludzie się umówili, że będą pewne określone składy widmowe nazywać, i jest efektem naszego subiektywnego odbioru wrażeń z otaczającego nas świata. I teraz, proszę Państwa, skoro już wiemy, że kolor nie istnieje w przyrodzie, a nasze subiektywne odczucie zależy od kultury, w której wzrastaliśmy, to powiem Państwu jeszcze jedną rzecz. To nasze subiektywne odczucie zależy również od kontekstu, w którym to odbieramy. I tu podam Państwu taki przykład. Mamy kółeczko i to, czy to kółeczko jest większe, czy mniejsze, zależy od tego, w jakim otoczeniu ono się znajdzie, prawda? I podobnie jest z kolorem. Spójrzmy na tę kostkę. Mamy tam zaznaczone strzałkami dwa kwadraciki. Te dwa kwadraciki są tej samej barwy. Trudno w to uwierzyć, prawda? Ale tak jest. Żeby to Państwu udowodnić, nałożymy na tę kostkę taki filtr, który jest kawałkiem tektury, w której wycięto dwie dziury i zobaczycie Państwo, że miałem rację.
I jeszcze powiem Państwu, że swego czasu robiono taki eksperyment, że 1300 osób miało wypełnić ankietę, z czym kojarzą im się różne kolory. I na tej podstawie powstał taki atlas barw. I teraz jeżeli ktoś na przykład projektuje reklamę i w tej reklamie ma być coś kojarzone z szybkością, agresją, młodością, pędem, to zastosuje barwy czerwone. Jeżeli to ma być reklama kredytów na zakup luksusowych nieruchomości, to zastosuje zestaw barw zaznaczony tu strzałką. A więc barwy czy kolory działają na nas i powodują u nas pewne zachowania. O tym też nie możemy zapominać. A na temat oddziaływania kolorów to jeszcze chciałbym Państwu powiedzieć jedną rzecz na temat bieli. Bo wiemy, że biel to jest zestawienie wszystkich możliwych kolorów jednocześnie. Tak jak czerń w przyrodzie nie istnieje, nie ma barwy czarnej, bo czerń to jest nic, to biel to jest wszystko. I z czym ta biel się kojarzy? U nas z radością, prawda, panny młode mają białe suknie, ale ta sama biel w innej kulturze kojarzy się z żałobą. Skoro powiedzieliśmy o bieli, warto wspomnieć też o czerni. Czerń, kolor żałoby, rozpaczy, złej sytuacji. Mówimy, że ktoś znalazł się w czarnej dziurze, ale również kolor luksusu. Czarny samochód to jest samochód, to nie jest to samo co żółty czy zielony, prawda? No to proszę Państwa, na zakończenie jeszcze powiem, że kolor czarny, czyli coś, co nie istnieje, wyszczupla. A więc jeżeli pani ubierze się w strój, który nie istnieje, to wydawać będzie się szczuplejsza, czego wszystkim nam życzę.